Siedem punktów traci Stelmet U K P do ósmych w tabeli Błękitnych Stargard Szczeciński. To efekt dwunastej porażki w sezonie. Zielonogórzanie w pojedynku z M K S-em Kluczbork zaprezentowali bezbarwny futbol i grę w trzy podania, nie stwarzającą sytuacji bramkowych i okazji strzeleckich.
Nie mieliśmy dzisiaj w obronie Filipa Barskiego, wyleciał za kartki Greszczu, więc stąd te osoby, które kreują grę, znalazły się nawet na obronie, jak widać po przykładzie Maćka Góreckiego. I wychodzimy w ustawieniu, gdzie młodzieżowiec musi spełnić rolę osoby funkcjonującej w środku pomocy. To burzy pewną koncepcję gry, no ale wiedzieliśmy, jaki mamy skład, wiedzieliśmy, na co się porywamy.
Przetrzebiony już skład uczniowskich w trzydziestej ósmej minucie meczu uszczuplił Artur Małecki, który za ostry faul obejrzał drugą żółtą i w konsekwencji czerwoną kartkę. Siły wyrównały się w drugiej połowie, kiedy za faul na Wojciechu Okińczycu z boiska wyleciał Mateusz Arian. Goście grający w dziesiątkę mieli jednak lepszy pomysł na grę, co pozwoliło im na strzelenie zwycięskiego gola. Do bramki Wojciecha Fabisiaka trafił wychowanek U K P Michał Kojder.
Dostałem z prawej strony e, dośrodkowanie od Wojtka Hobera, no i wykorzystałem, uderzyłem z lewej nogi. Trochę, trochę szczęścia, bo akurat rykoszet był, ale piłka wpadła do siatki. Trzy punkty w Kluczborku.
Sytuacja Stelmetu U K P staje się coraz bardziej skomplikowana. Zielonogórzanie mają dwadzieścia pięć punktów i po dwudziestej trzeciej kolejce spadli w tabeli na szesnaste miejsce.
Nie wiem, co się stało, że my w takiej sytuacji nie potrafimy e, wziąć sytuację we własne ręce. Kurczę, nie wiem, no wydawało mi się, że był jeden zawodnik w naszym polu karnym i, i strzela nam bramkę. No nie mam pojęcia, no. To jest tragedia jakaś, naprawdę.
W najbliższą sobotę zespół trenera Tomasza Arteniuka będzie szukał potrzebnych punktów w Wejherowie, gdzie zmierzy się z dziesiątym w tabeli Gryfem.